Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku najlepszej pięćdziesiątki gier według Game Troll T V, edycja dwa tysiące piętnaście. W tym momencie przez ekran śmignął Wam mail, już zostanie do końca tej części filmu. Mail, na który możecie przysyłać jedną grę, gdzie typujecie grę, która może wygrać tegoroczne zestawienie. Przysłaliście już całą masę różnych fajnych tytułów. Czasami zastanawiam się, jak ja mogłem Was tam naprowadzić, ale co tam, przysyłajcie dalej. Cały czas możecie wygrać grę pod tytułem mister Jack Pocket. Bardzo fajna, mała rzecz na dwie osoby. Zostanie ona rozlosowana w ostatnim odcinku spośród tych wszystkich, którzy wskażą prawidłową grę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to też mam dla Ciebie zachętę. Jeśli zaczniesz subskrybować, to w ostatnim odcinku dla wszystkich nowych subskrybentów mam do wygrania grę Prohis od naszego sponsora, czyli wydawnictwa Hobbity. No i dla wszystkich starych wirusów jest do wygrania również gra Rokoko. Po prostu musicie subskrybować kanał i nic więcej. No to przejdźmy do kolejnego, już środkowego zestawienia, a tym razem przygotowałem Wam parę niespodzianek. Oglądajcie. Dzisiejszą dziesiątkę otwiera gra, w której naszym zadaniem jest spełnienie marzenia większości osób wychowywanych w agresywnym kapitalizmie, czyli wydanie odziedziczonego majątku po to, by otrzymać jeszcze więcej. Ten z graczy, który wyda najszybciej powierzoną sumę, wygrywa. I to chyba bardzo mocno ściąga do tej gry. Pławimy się w luksusie, kupujemy willę, dewastujemy je, jeździmy na drogie kolacje z różnymi towarzyszami, którzy kochają nas tak bardzo, jak głęboka jest zasobność naszych portfeli. Można by powiedzieć, że ta gra to symulator jakiejś gwiazdki z M T V, ale nie, jednak nie. To gra osadzona w dziewiętnastym wieku, gdzie nie zarabiamy, a wydajemy. Gra, która w tym roku ciągle robi na mnie dobre wrażenie, to widoczny Warhammer Podbój. Może dlatego, że trzymam się jedynej słusznej zasady postępowania z grami L C G, gdzie dokupuje się masę dodatków, a wydawca wydaje je dotąd, aż nie zepsuje systemu, jak już mieliśmy parę razy nieprzyjemność podziwiać, lub my się nie znudzimy. Jaka to zasada, zapytacie? Ograniczam się tylko do podstawowej wersji gry i bawię się jak najlepiej co jakiś czas sięgając po tę grę, by mi się po prostu nie znudziła. Warhammer Podbój to ciekawa gra z ciężką instrukcją, <laughs> nawet dwoma, ale jak już przez nie przebrniecie, będziecie się dobrze bawić w tej nie takiej zwykłej mechanice.
Cześć Piotrze, cześć widzowie. Poważnie jestem na liście ulubionych gier Game Troll. Wow. Dzięki, miło mi. Przy tej okazji mała ciekawostka. Pierwszy prototyp, z tego co pamiętam, pokazywałem na konwencie Dracul w dwa tysiące dziewiątym. Przy stole siedział między innymi Marek Mydel, który również pokazywał prototyp gry. Gra Marka nazywała się Neuroshima Gra Przygodowa Rycerze Pustkowi. I po tylu latach wreszcie Rycerze Pustkowi ujrzeli światło dzienne. Nie mogę się doczekać pierwszej partii w Rycerze Pustkowi. Może teraz dopcham się do stolika, a będę miał okazję już za tydzień na Pionku, na konwencie Pionek w Zabrzu, na który przy okazji bardzo zapraszam, bo będziemy tam sędziowali finał Mistrzostw Polski w Neuroshimie Hex w roku dwa tysiące piętnastym. Wszyscy zwycięzcy turniejowych rozgrywek w całej Polsce, które odbywały się w dwa tysiące piętnastym, zgromadzą się w jednej sali i, i nastąpi wielka wojna mózgów. Ja nie chciałbym brać w tym udziału, będę na szczęście tylko sędziował. Nie wiem, czy przetrwałbym chociażby pierwszą rundę eliminacji, ale na pewno warto popatrzeć. Piotr prosił mnie, żebym opowiedział coś ciekawego o Neuroshimie Hex. Problem w tym, że opowiadałem o Neuroshimie Hex przez ostatnie prawie, no ja to już czuję, jakby to było dziesięć lat. Wydaje mi się, że opowiedziałem już wszystko, co ktokolwiek chciałby usłyszeć. Więc moja propozycja jest taka, że jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to po prostu wpiszcie je w komentarzach, a ja odpowiem Piotrowi na nie następnym razem. Dobrze? Jeden mały przeciek. W styczniu siadam do nowej frakcji, do Neuroshima Hex Dead Breath, czyli neuroshimowe zombie nadchodzą. Krótko o Dead Breath, co jednostki przeciwnika będą zasilały szeregi frakcji Dead Breath. To już z zombiakami bywa.
Nieco już dziś zapomniana, ale ciągle świetna gra jako podstawowa wersja, a z dodatkiem, który nie kosztuje teraz <laughs> chyba nawet dziesięć złotych, to już w ogóle poezja. Ostatnio gram mocno w nią na serwisie internetowym Yucata, bo aż wstyd się przyznać, nie mam tej gry w swojej kolekcji, ale ciągle mam o niej bardzo dobre zdanie. Jedna z moich pierwszych pozycji po zainteresowaniu się grami planszowymi na nowo. Zasady i temat są proste. Ot mamy uratować jak najwięcej ludzi z ogarniętej dżumą Europy. Oczywiście chodzi o naszych ludzi, bo na tych przeciwnika wysyłamy kolejne żetony zarazy. Wraz z dodatkiem, dzięki nowym kartom zyskujemy spory potencjał regrywalności i tytuł szybko lub wcale nam się nie znudzi.
Summoner Wars jest koronnym przykładem na to, że nawet najwybredniejsi gracze, jeśli dostaną ciekawą grę, to przymkną nieco oko na grafiki. W tym przypadku może nie zaliczają się do tych najbrzydszych, ale najładniejsze to one też nie są. I co z tego, skoro gra cieszy się wielkim zainteresowaniem i doczekała się kolejnej legendarnej edycji, która całkiem nieźle, z tego co wiem, schodzi ze sklepowych lub internetowych półek. Nic dziwnego, bo ta gra to taki ruchomy Magic the Gathering. Mamy dwóch magów, którzy przywołują stwory, ciskają w siebie zaklęcia, a cała impreza toczy się na planszy. Taki prosty, a jednak genialny pomysł na świetną planszówkę. Przyznaję się bez bicia, że w tym roku nie usiadłem do tej gry ani razu. Można zrzucić to na karb, że wynik tej kooperacyjnej gry jest łatwy do przewidzenia. Po prostu przegramy. Czemu w takim razie ta gra znajduje się na liście? Czyżby Game Troll miał jakieś masochistyczne skłonności, z którymi się wcześniej z wami nie podzielił? Z tego co wiem, to nie. Po prostu kolejny rok nie przysiadłem się do gry kooperacyjnej, która wciągnęłaby mnie na tyle, że ile razy bym od niej nie oberwał i tak będę wracał. Powodów jest kilka. Fajnie wygląda, osadzona w ciekawej mitologii, wreszcie nie mamy Greków i Rzymian i co najważniejsze, daje wyzwanie i satysfakcję niesamowitą, kiedy się ją już skończy. A co ja będę wyjątkowo opowiadał? Sami musicie to zobaczyć.
Carlos rzuca w Władcach Podziemi. Tak, już możesz. Zobaczcie te kocie ruchy.
Eee, cztery obrażenia, proszę cię bardzo.
I uwaga.
A odbiło się od stołu?
Aplauz. Odbiło się, tak.
Twórca stołu gra piruet.
Emocje sięgają zenitu.
Emocje sięgają zenitu.
Tak, tak, tak. Tup, tup, tup.
Not this time. Carlos, ostatni rzut. Możemy zabić kostuchę. Rozgrzewa się. Wszyscy patrzą z niecierpliwością. Tak, dokładnie. Carlos musi się odbić. Wejść. Piruecik. Wchodzi i uwaga!
Tak!
I plus dwa, siedem.
Pięć, siedem!
Pięć, siedem! Wygraliśmy z kostuchą. Gdzie jest kostucha?
Od pewnego czasu, kiedy rozmawiam z różnymi wydawcami, sugeruję lekko, że jest taka fajna gra, którą kiedy wyjmę na stół, zawsze robi furorę. Możemy się w niej wcielić w mafioza, który chce kontrolować miasto, a przeszkadzają mu inni pretendenci do tego zaszczytnego mafijnego tytułu. Niestety wydawcy mają setki innych gier na uwadze i jakoś do mafii ostatecznie przekonać się nie mogą. Cóż poradzić. Jak będziecie mieli okazję zagrać, to zobaczcie, a na pewno się w nią wciągniecie i też zadacie sobie pytanie, czemu tej gry po polsku jeszcze nikt nie wydał. Mam taką szczerą nadzieję, a mój i wasz jęk zmieni się wtedy w bardziej słyszalny, mafijny skowyt.
Książka i film, a dla niektórych film, bo nie są świadomi istnienia książki, napędziło sporego zainteresowania na grę o Tron i dziś możemy od dłuższego czasu cieszyć się drugą edycją, poprawioną pod względem graficznym i nie tylko. Do gry, w której w dużej części chodzi o kontrolowanie obszarów na planszy, dorzucono bardzo dużą miarkę negatywnej interakcji. Trzeba o tym pamiętać, siadając do tytułu, aby niepotrzebnie nie rodziło to konfliktów w rzeczywistości nad grą. W grze o Tron trzeba kręcić, trzeba zdradzać, no może nie tak w stu procentach trzeba, ale wybitnie to pomaga przy osiągnięciu celu. Osoby, które znają fabułę książki, będą wiedziały, do czego się zabierają. Gra zaliczana do gatunku patologiczno-familijnych. Dzisiejszą dziesiątkę zamyka Pan Lodowego Ogrodu, do którego dobrałem się w tym roku, przebrnąłem przez niełatwą instrukcję, zagrałem i spodobało mi się to na tyle, że szturmem gra wbiła się do środkowej dziesiątki najlepszych gier według Game Troll T V. Zapytacie dlaczego? Odsyłam do recenzji, ale już teraz powiem, że gra jest świetnie wykonana, daje sporo możliwości strategiczno-taktycznych, jest regrywalna i toczy się w świecie wykreowanym na kartach powieści, które dobrze znam, dlatego pewnie łatwiej było mi się wczuć w grę. Od dawna powtarzam Wam, że gry z klimatem, a czasem słabszą mechaniką, wygrywają z grami lepiej zaprojektowanymi, ale bez klimatu. W przypadku Pana Lodowego Ogrodu mamy te dwie zalety. I to tyle na dziś. Za tydzień przedostatnia dziesiątka, czyli z jednej strony święta jeszcze bliżej i finał najlepszej pięćdziesiątki. Może los uśmiechnie się właśnie do Ciebie i to Ty wygrasz grę? Bierzcie udział w konkursach. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!